Jestem na meczu Mazura Radzymin z Polonią 3 Warszawa. Debiut w zespole z Radzymina zalicza dzisiaj Grzegorz Krychowiak, który wchodzi w podstawowym składzie. Frekwencja zdecydowanie dopisała, tak naprawdę trybuny były w 100% zapełnione, a miejsca dla kibiców było wręcz za mało, dlatego część kibiców ustawiła się po prostu za jedną z bramek, aby śledzić poczynania swoich ulubieńców, jak również Grzegorza Krychowiaka, dla którego to właśnie był debiut w zespole z Radzymina.
Jednym biało-czarną krew pompują nasze serca, czujemy przywiązanie do jednego.
Już w 7. minucie Grzegorz Krychowiak zaliczył asystę, dzięki czemu Mazur Radzymin doprowadził do wyrównania. Na tablicy wyników było 1-1.
Sędzio! Kartka! Panie sędzio! Już kurwa pistolet zrobił, no czy pan nie widzi?
Emocje jednak były nie tylko na ławkach trenerskich. Mazur Radzymin miał okazję do wygrania tak naprawdę tego spotkania po rzucie karnym, lecz tutaj bramkarz gości z Polonii 3 Warszawa świetnie wyczuł intencje strzelającego. Świetnie zaprezentowali się również kibice, którzy chociażby po jednej z bramek dla Mazura Radzymin zrobili klasyczne racowisko, co na tym poziomie ligowym nie zdarza się zbyt często. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem 3-3. Grzegorz Krychowiak spędził na boisku 77 minut i zaliczył asystę z 7 minuty meczu. Już tutaj podczas spotkania tak naprawdę zawieszony za kartki Jakub Rzeźniczak rozdawał autografy. Bardzo cierpliwie, trzeba przyznać, że wielu, wielu kibiców przychodziło do niego z prośbą o podpis. Były gracz Legii i reprezentacji Polski z serdecznością podchodził do kibiców. Trzeba przyznać, że pomimo tego, że to Grzegorz Krychowiak oraz słynny raper Quebonafide byli głównymi gwiazdami tego wydarzenia, Jakub Rzeźniczak również cieszył się sporym zainteresowaniem. Witam serdecznie. Jak pan ocenia występ Grzegorza Krychowiaka dzisiaj?
<laughs> No myślę, że bardzo pozytywnie. Wielko niewiadomo było to, wiadomo, no, chłopak z reprezentacji Polski odwiedził Radzymin, tak? No wszyscy byliśmy pod dużym wrażeniem, no, jest to duże wydarzenie, natomiast nie mieliśmy za dużo czasu na treningi, bo to był jeden trening tylko i dzisiaj mecz, ale myślę, że asysta, było widać po nim emocje, także chłopcy, myślę, i on, jesteśmy jak najbardziej zadowoleni.
Okej, super. A na ile są szanse w ogóle, że Grzegorz Krychowiak zostanie na dłużej, że to nie jest ten jednorazowy występ, o którym tyle się mówi?
No, szarmancko się uśmiechnął, puścił oczko do mnie, także myślę, że może to nie jest ostatni mecz.
Okej. Fani z Radzymina bardzo długo po meczu oczekiwali na wyjście Grzegorza Krychowiaka oraz rapera Quebonafide z szatni. Na szczęście doczekali się i były reprezentant Polski oraz raper wyszli do swoich fanów i naprawdę rozdali bardzo dużo podpisów. Byli również chętni do rozmowy. W prywatnej rozmowie Quebo zaznaczył, że negocjacje, jeżeli chodzi o pozostanie Grzegorza Krychowiaka w klubie, trwają, więc miejmy nadzieję, że to nie był ostatni występ Polaka.